Cześć, witajcie w mojej kuchni. Chciałem dzisiaj Państwu pokazać kolejny pomysł na szybki, prosty obiad. W roli głównej wystąpi dzisiaj karkówka i zrobimy sobie taką prostą, standardową karkówkę w sosie własnym. Co będziemy potrzebować oprócz tej karkówki? 250 g pieczarek, tu mam pół litra bulionu warzywnego, dwie cebule, 4 ząbki czosnku, z przypraw pieprz i sól, papryka słodka, majeranek, liść laurowy, ziele angielskie i pieprz w ziarkach. To co, zaczynamy, nie? Zaczniemy sobie od przyprawienia karkówki. Ja tej karkówki mam dosłownie 0,8 kg. Dobra, damy sobie te przyprawy, nie? Pierw posypiemy sobie troszkę solą. Wszystkie przyprawy dajemy i z tej strony, i z tej drugiej też, nie? Nie zapominamy o drugiej stronie. Damy trochę pieprzu. Damy troszkę papryki słodkiej. Tak, słodka. I teraz sobie to wmasujemy w to mięso. I z drugiej strony analogicznie. Zacznę pierw od papryki. I sobie to wciśniemy w mięso. Ja sobie teraz to odłożę do jakiegoś talerza. I pokroję sobie te pieczarki, pokroję sobie tą cebulę. I zaraz zaczniemy wszystko smażyć. Cebulę pokroję sobie w kostkę. Dobra, cebula pokrojona. To teraz zostały nam tylko pieczarki. No. A pieczarki pokroję w plasterki. Takiej grubości, nie? Taki niecały centymetr. No i super. Pieczarki mamy pokrojone, cebulę mamy pokrojoną, mięso mamy przyprawione, bulion mamy przyszykowany. Czosnek sobie przycisnę przez praskę, nie trzeba go kroić. To tak naprawdę możemy zacząć smażyć karkówkę. Dobra, damy sobie troszkę oleju, niech się ta patelnia porządnie rozgrzeje i smażymy tą karkówkę. Olej mam już odpowiednio rozgrzany, to dajemy tą karkóweczkę. Obrócę sobie tą karkówkę na drugą stronę. Ona się smaży, może 3 minutki. Na pewno nie więcej. Chodźcie, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Zobaczmy, jak ona wygląda. O, smaży się powolutku. O to chodzi. O, super akcja. Jeszcze z 3 minutki przewrócę na drugą stronę, podsmażę z 3 minutki i będę je ściągał. Dobra, wiecie co? Ja sobie tą karkówkę w tym momencie ściągnę. I na tym oleju, który tutaj został na patelni, będziemy smażyć tą cebulę i te pieczarki.
I smażymy. Dosłownie 2 minutki, niech ona tylko się zacznie szklić i będę dodawał tych pieczarek. Dobra, cebulka się podsmażyła, to dajemy tych pieczarek. I dajemy te pieczareczki. Wymieszam to. Ja sobie to w tym momencie troszkę przyprawię pieprzem i solą. Przykryję to i poczekam, niech te pieczarki puszczą trochę wody i to później porządnie jeszcze raz wymieszam. I będę dodawał tą karkóweczkę tutaj z powrotem, ale to poczekamy, niech te pieczarki się zredukują. Zobaczmy, jak te pieczarki tu wyglądają. O, tu sucho jest. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. O, już to wygląda lepiej, nie? O, coś takiego. Dodamy sobie ten czosnek. Wymieszam to i dosłownie za minutkę włożę tutaj tą karkówkę. Ale ładnie to pachnie. Lubię ten zapach czosnku taki przysmażany. Dobra, całą tą wodę wlewamy tu z powrotem z tej karkówki. I karkówka ląduje z powrotem. I w tym momencie zalejemy to tym bulionem. Ja mam tutaj pół litra, nie wiem, czy nie będzie za mało. Najwyżej doleję wody jeszcze. A, jest ok. Na razie starczy. Najwyżej jak dużo odparuje, to doleję wodę normalnie tam z czajnika. Dobrze, i teraz damy sobie dwa listki laurowe. Dam troszkę pieprzu w ziarnkach, parę kulek ziela angielskiego, dosłownie 4 kulki. I posypię to jeszcze troszkę majerankiem. Jak ktoś nie lubi majeranku, może być tymianek. O, dobra, tyle starczy. A dam jeszcze tej papryki, jak już dałem wszystkiego, to i tej papryki też dam. I trochę papryki, nie? I teraz co? Przykryjemy to pokrywką i dosłownie niech to się dusi te 30 minut na małym ogniu, niech to sobie tylko tak pyrka. Za 30 minut tu podejdę i zobaczę, czy ta karkówka jest już mięciutko. Jak nie, no to dołożymy jeszcze czasu, nie? Ale te 30 minut to jest takie minimum. Obstawiam, że między 30 a 60 minut to będzie się dusić, żeby ta karkówka była mięciutka. Karkówka tam mi się na patelni dusi. Nie mam żadnej śmietany, a potrzebuję czymś ten sos zagęścić. Tak sobie pomyślałem, że zrobię sobie zaklepkę z mąki, nie? Nie chce mi się specjalnie do sklepu lecieć. Dam łyżkę mąki. Taką łyżkę mąki mi się wydaje, że wystarczy. I wody. To jest szklanka 200 ml. Ja tak myślę, że dam 200.
O, trzeba to porządnie wymieszać, żeby nie było grudek. I w odpowiednim momencie, jak już karkówka będzie miękka, dodamy to do tamtego sosu. Właśnie mija 30 minuta, jak ta karkówka mi się dusi. Idę zobaczyć, czy tu przypadkiem nie trzeba wody dolać. A, mi się wydaje, że nie, jest dosyć sporo jeszcze tej wody, nie? Ona. Jeszcze twarde. Jeszcze to zostawię na 15 minut na pewno. Ale spróbuję sobie tego sosu, czy tu przypadkiem czegoś nie brakuje, nie? Pieprzu, na pewno soli coś czuję, że będzie mało. A nie, jest ok. I pieprzne, i słone. Jest ok, nic tu nie dodaję. Niech to sobie będzie tak, jak jest. Właśnie mija 60 minuta, jak to się dusi. Zobaczmy, co tutaj się dzieje. Oczywiście obiektyw zaparował, ale to nic. Zaraz odparuję. O, wygląda to w tym momencie, tak? O, już ta karkówka musi być miękka, nie? Godzina czasu to jest naprawdę długo. O, już praktycznie chyba się rozpada. Dobra, wiecie co? Ja sobie teraz zrobię tutaj miejsce i wleję tą zaklepkę. Zagęścimy trochę ten sos i już poduszę ostatnie 15 minut dosłownie bez przykrycia, nie? Tym razem. Nie będę na razie wszystkiego wlewał, na razie wleję połowę. Dobra, teraz wymieszamy to. No i teraz poczekam z 10-15 minut, niech to się podgrzeje, ten sos się tą mąką zagęści i obiad gotowy. Kaszę już mam ugotowaną. A tak prezentuje się mój dzisiejszy obiadzik. Karkówka w sosie własnym z pieczarkami, z cebulką. Coś takiego. Ja to sobie zjem z kaszą. Kasza idealnie do tego pasuje, nie? Damy sobie dwa takie kawałki, jeszcze ogóreczki sobie położyłem. Damy sobie trochę tego sosu. A, super taki obiad, nie? O, coś takiego. Standardowy polski obiad. Dobra. Dziękuję Państwu za oglądanie i zapraszam do kolejnych filmików na moim kanale lub zapraszam, jak ktoś nie ma pomysłu na obiad, zapraszam na playlisty na tym kanale. Tam jest dosyć sporo takich pomysłów na obiad, dań jednopatelniowych. O, coś takiego. O, ładnie to wyszło. Jestem zadowolony. Dobra, dziękuję bardzo i smacznego.